The High Elves cultivated a shining magical kingdom, hidden deep within the forests of northern Lordaeron. But five years ago, the undead Scourge invaded Quel'Thalas and drove the elves to the brink of extinction. Led by the evil Death Knight Arthas, the Scourge destroyed the mystical Sunwell, thereby severing the elves from the source of their arcane power. Though the scars of that conflict are evident, the remaining elves have banded together and retaken much of their homeland. Calling themselves Blood Elves, these grim survivors are committed to regaining the vast powers they once commanded. Inspired by the leadership of their beloved prince, Kael'thas Sunstrider, the Blood Elves now seek new sources of arcane magic and the means of defending their land against the undying horrors of the Scourge. As one of the few surviving Blood Elves, you must master your thirst for magic and help shape the destiny of your people.
Witam, witam Was w, w nowym odcinku z World of Warcrafta. Zagramy sobie magiem na dodatku Król Lich, Classic oczywiście. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Weźmiemy pierwszego questa.
State your business.
Weźmiemy pierwszego questa, zobaczymy, o co kaman chodzi. Czemu magiem? Albo jakoś tak mi się chce magiem sobie pograć.
Keep your wits about you.
Magiem i tu mniej więcej pamiętam questy, jak były wykonywane w tej krainie. Więc o, tarcza rodowa jest.
That spell isn't ready yet.
Więc będzie mi łatwiej na pewno, będzie mi na pewno łatwiej tu grać, że tak się wyrażę. Bo questy praktycznie pamiętam już, więc więc tylko odnieść, dodać, że tutaj jak widzicie nie ma zaznaczonych, musi sobie po nazwach tego iść, więc sobie pogramy magiem.
I'm out of range.
Mag, no, no w Paladynem grałem, teraz magiem sobie pogramy tutaj na tym dodatku. No i zanim mag okończy.
I need a target.
Też, że też magiem się grałem w ale tam. To będzie kontynuacja droga, droga maga, o. Tak jak tam już mam zaznaczone droga maga, to będzie kontynuacja. Tu widzę jakiś paladyn jest.
That's still recharging.
Mag to mag tam. I już jest elegancko, szybko pójdzie.
I can't cast that yet. I don't have a target.
Pogramy sobie troszeczkę. Możemy coś się ubrać? O, to możemy założyć. A, tam nie ma, na razie tutaj nie ma szału. Dobra, quest wykonaliśmy. Idziemy do tej pani z powrotem. Tutaj była ta pani, bo żebym tak chodził w kółko, w kółko i nie wiem, a jest tutaj pani.
Our enemies will fall.
I od paska zaczniemy oczywiście. Pasek założymy, bierzemy kolejne questy. A jak ktoś sobie wymyślił, żeby tak były pisane, nie, nie przypominam sobie, żeby na Króliszu były takie pisane.
Shorel'aran. Anu Belore Delana. We will have justice.
Jeszcze gdzieś tu jest przestawiane w ustawieniach.
Death to all who oppose us.
Ile questów mi powyskakiwało. To, to nie wiem, co to jest, tak szczerze, powiedzmy ustawień. Uuu, jakiś rol, dobra. Pobierzmy sobie te questy.
Victory lies ahead.
Bo wszystkie raczej będą tutaj w tym miejscu się odbywały, więc będziemy sobie szukać questy.
The reckoning is at hand.
No, tutaj obok już coś mamy. A, tu na górę chyba będzie trzeba wejść, tak? Tak, tak, tak. Chyba tutaj będzie trzeba gdzieś wejść. Tutaj gdzieś jest, o, tutaj jest, już oddamy questy.
Glory to the Sin'dorei.
To będziemy się szkolić na pewno u niej.
Farewell.
Tutaj coś mamy, na górę musimy wejść. Tak czy nie? A jak?
Our enemies will fall.
Remember the Sunwell, Anaria Shola.
No co to będę dużo na pewno nie będę mówił, bo to bardziej ta gra jest, żeby bardziej się skupić na tym, co nieco tam wam wspomnę, powiem i tak dalej. To bardziej, wiecie, to jest na wykonywaniu zadań, nie tak jak farming, że tam sobie tam możesz pogadać sobie, tutaj bardziej jesteś skupiony na tych zadaniach.
Farewell.
O, kocurek jakiś tutaj biega, może go, to kocurek był? Kocurek to był. Pobierzemy sobie wszystkie questy. No, nie pokazywałem, jak tworzyłem postać, wam po co mam wam pokazywać i tracić czas na pokazywanie tych postaci, jak się tworzy. Ciekawe, czy mi się w ogóle głos nagrywa, jestem ciekawy po prostu. No to się okaże.
We will persevere.
Kolejny questik bierzemy. Tak, to podczepię pod drogę maga. O.
The reckoning is at hand.
Tutaj jakiś jeszcze questik jest. Tutaj możemy, o, tutaj możemy coś fajnie zhandlować.
Everything has a price.
To, to. Dobra.
Be ready for anything.
O, tu mamy plecaczek, tak? Elegancko, mamy już plecaczek. Dodatkowy, taki śmieszny, ale zawsze coś.
What business have you? Keep your wits about you.
Dobra, no cóż, no cóż, na tyle, nie będę długo nagrywał, no bo to, to nie ma co sensu tak nagrywać, coś tam się nagra co jakiś czas odcinek. Na razie taki wstępny odcinek mamy. Na pewno tylko kociaki będą do zabijania. Weź tu kici, kici, kici.
I need to get closer.
O, trafiłem kici, kici, kici.
I need to target something first.
Tylko go nie widzę teraz, gdzie ten kiciuś jest. Kici, kici, o, kiciu, o, ty nie masz, chyba zabili mi go kiciusia. Kiciusia mi zabili, czy nie? To mi to. O, zabił mi kiciusia.
It's too far away. I'm out of range. I don't have a target.
Tak, oczywiście, kiciusie trzeba zabijać.
I need to get closer.
I trzeba zbierać z nich kiciusia.
That's still recharging.
Powiem wam, że musiałem jeszcze tego czara użyć na pewno gdzieś. O, i wystarczyło. Teraz już narobiłem bałaganu.
I need to...
Target something first. I need a target.
No, to się nie zbiera ze wszystkiego. O, to też mam jeszcze
I can't cast that yet.
O, też. Dobra. Fajnie. Kiciusie, nie kiciusie, trzeba wszystko zabijać, co się rusza.
That spell isn't ready yet.
I zajebiście, i kościki szybko pójdą. No i będzie fajnie. Kiciusiu to jest, tutaj też jest coś. I pyk, i już magią, i pyk, i pyk. O, i kolejny poziom, i zajebiście. I gramy dalej. Dobra. Trochę wam pokazałem, ale no jak się zacznie w to grać, to nie można przestać grać. Tak, bo tak polega. No to no, najlepsze jest teraz, kurna, szanowne queszczenie.
I can't cast that yet.
I idzie robotka, idzie, a tutaj drzewka też. Drzewka też jakoś kiedyś, ale na razie chyba nie trzeba drzewek.
It's too far away.
Drzewek na razie nie ma, to na razie musimy się na tych kociurkach skupić, bo też tam ich było trochę odmiany. I ogień, i ogień, a jak tam streamek tam?
I need to target something first.
Fajnie, nie ma pingów wysokich, no to jest fajnie. Ile ja mam opóźnienia na tym internecie? Malina, teraz mogę grać takiego WoWa.
I'm out of range.
Ktoś mnie czarną magią tu obrzucił. Press, na pewno press. Zwany księdzem.
I need to get closer. I don't have a target.
Dobra, i jeszcze to musimy ogarnąć. I pyk.
That spell isn't ready yet.
I pyk. I pyk. I pyk.
I need a target.
No dobra, to chyba już skończymy te kościka. Tutaj, tutaj już ktoś leje kotka, ja sobie tego będę lał. I pyk. I pyk.
I need to target something first.
I elegancko. Idziemy to oddać. Hmm, z tym coś tu nie było związane. Hmm.
Nie, to nie to jest. To na pewno tam gdzieś było. Jakiś quest. Może do tego kamienia podejdźmy. Mamy i tak, i tak czas, jeszcze chwilę. Będziemy kończyć to granie na dzisiaj. Mhm. No mówię, coś tu, coś tu było z tymi i z tymi związane. Mhm, czy będę musiał tam wrócić po prostu i znaleźć przedmiot. No tak, bo to było gdzieś w trzech punktach takie przedmioty rozrzucone, ale tam idziemy oddać te questy, co mamy. Podejdźmy później do mamy coś kasiory. Mhm. To nie mamy, tego nie możemy. Ten, to ten. Na pewno będzie trzeba wody kupić, jak będziemy szli, wiadomo, jedzenie.
What business have you?
Będziemy musieli zaraz iść jakie czary potrenować, bo nie pamiętam, od jakich poziomów te czary były. Muszę sobie zapamiętać po prostu, no bo to jednak czary są podstawą tego grania. Dobra, to coś będziemy musieli wykonać.
We will have justice.
Dobra, idziemy dalej oddać te questy. Później tu do czarnoksiężnika przyjść, żeby nas wyszkolił. Tu jeden, jeden.
The dark times will pass.
Który tu będzie do oddania?
We will have justice.
Który chyba powinien być, czy nie ma nic? Nie ma nic, znaczy ten gościu jest na dole, dobra.
Shorel'aran.
Victory lies ahead. Salama Ashalanore.
Dobra, i tutaj był do oddania, dobra.
Glory to the Sin'dorei. Time is of the essence.
To idziemy resztę posprzedawać, bo to niepotrzebne. Tutaj pójdziemy do tego.
Your gold is welcome here.
The reckoning is at hand.
A pójdziemy do czarnoksiężnika z krainy Oz, żeby nas nauczył czarować. Zobaczymy, jest czwarty poziom mam. Czwarty poziom, many tyle. Muszę zobaczyć jakieś addony, czy są jakieś addony. Tutaj czarnoksiężnik z krainy Oz.
Anu Belore Delinar.
O, mam trochę do trenowania. To mi się podobało, to się płaciło, przychodziłeś czary i płaciłeś za te czary, a nie tak jak teraz rozwiązanie jest.
Salama Ashalanore.
A mnie komary wczoraj pogryzły, ojej, ojej, ojej. To nie, to, tu co, poklikamy coś? Nie, nie będziemy klikać, bo nie wiem co. Pyk to. Hmm, można tak podzielić, dobra. To było tym chyba, jak się przestawiało. Dobra, to tutaj, to tutaj. Dobra, później wrócimy, bo tu nowe czary będą, to później wrócimy. Dobra, mamy ten czar. I mamy lodowy czar. Hmm, mamy już troszkę czarów. Dobra, to teraz możemy to zamknąć. Tak, żebym nie wyrzucił przez przypadek czara.
Glory to the Sin'dorei.
Dobra, ten czar mogłem rozdawać. Dobra, więc żegnam się z wami. O nie, znowu nie to klikłem tutaj. Logout, mówię, no dobra. Było fajnie, ale się skończyło. Wylogowujemy postać, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa.